Dobry wieczór, witam Państwa bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, z wielką serdecznością, z wielką uprzejmością zapraszam Państwa na kolejny odcinek Czarnego Profesora, tak zwanego Czarnego Profesora, który reprezentuje zło. Zło, które nie musi wyglądać brzydko, nie musi wyglądać wodniście, mrocznie i źle, tylko zło, które wygląda i przyjmuje wiele sympatycznych, miłych twarzy, jak na przykład ta, którą Państwo widzą. Szanowni Państwo, zapraszam do kolejnego odcinka. Zapraszam. Witam Was serdecznie, czarni uczniowie, na kolejnych zajęciach na Uniwersytecie Czarnych Liderów. Szanowni uczniowie, dzisiaj, jak wiecie, dużo karetek, dużo policji, dużo różnych służb, <laughs> nawet wezwali straż pożarną. Dlaczego? No zobaczcie, jaki przypadek. Odkryto pięćset pobgryzanych z całego mięsa szkieletów. Już prasa zaczyna mówić, że tu jakiś kanibal e, poluje e, gdzieś w okolicach <laughs> Uniwersytetu Czarnych Liderów. <laughs> Mówiłem, żeby zakopać głębiej, ale oczywiście nikt się mnie nie słucha. Dlatego czarni uczniowie, z powodów no, niezależnych w jakiś sposób ode mnie, dzisiaj nie będzie takiego tradycyjnego wykładu, tylko dzisiaj sobie tak porozmawiamy troszeczkę luźniej. Młodzież, młodzież, która się ostała w uniwersytecie, w naszej klasie, widzę to tylko dwadzieścia osób, było sześćdziesiąt, no zaginęli, no taki kraj, że ludzie giną. Młodzież ucieka z domów, młodzież jest teraz od tych kurczaków, od tej całej chemii, od tych, tego wszystkiego, co tam ładujemy baranom. Młodzież jest taka no niestabilna emocjonalnie. Szanowni czarni uczniowie, zadaliście mi pytania, bardzo dobrze, jestem puszystym ciałem dydaktycznym i ciało pedagogiczne, że się tak wyrażę, puszyste ciało pedagogiczne, takie ciało pedagogiczne jak ja, czarne ciało pedagogiczne, ale czarne z charakteru, a nie z czystoty czy brzydoty ciała. Przecież ciało mam takie, że można by z niego jeść, nawet można by je zjeść, jak ktoś by się odważył, jeszcze się taki nie znalazł. Dlatego odpowiem na trzy pytania, na wasze trzy pytania. I bardzo mi się podoba to, że młodzież zadaje pytania. Po to my, starsi, mądrzejsi, kadra naukowa, ciało pedagogiczne, czarne ciało pedagogiczne, z wieloma kończynami ciało pedagogiczne, z mackami raczej bym powiedział na całym świecie. My Nauczyciele i ja, czarny profesor stojący nad nimi, a czasami i w nich, różnie bywa, w żeńskiej części dydaktycznej, chętnie odpowiadamy na pytania młodzieży. Trzy pytania, bo mamy mało czasu, przeszkadzają nam. No i co z tego, że te szkielety znaleźli? Niech sobie w spokoju te szkielety leżą. Och jej, ojej, po co robić jakieś awantury? No żyli to żyli, każdy z nas umrze. Wy też umrzecie, ja też kiedyś umrę za tysiąc, może lat, bo już sobie się siedemdziesiąt przeszczepów robiłem. <laughs> Przejdźmy do pytań. Pytanie pierwsze, będę mówił z pamięci. Najdroższy, najdroższe światło wszechświata, ojcze dobrodzieju, ukochany, najdroższy, umiłowany czarny profesorze, powiedz mi proszę, jak sobie radzisz? Oho, zabrakło pomocy dydaktycznej, muszę sprawdzić. O, szanowny czarny profesorze, najukochańszy, najukochańszy, jak sobie radzisz w zwykłym życiu? Z plebsem, z hołotą, z baranami. Bo wszyscy wiemy, że rządzisz lejcami, sznurkami, jesteś wielkim lalkarzem, marionetkarzem, poruszasz za sznurki ziemi, tej ziemi. Ale jak sobie radzisz, jak na przykład musisz gdzieś do Biedronki wyjść po coś, coś byś chciał kupić, jak sobie z baranami radzisz? Ja mam na to jedną wspaniałą metodę, kiedyś na nią wpadłem. Jak sobie radzę, gdy czasami jakieś mięsko będzie w szkole takie no zbyt pikantne, no, bo się trafi jakiś taki, co jadł za dużo pikantnych i pali, pali mnie, czarnego profesora, nie tylko dusza, którą już oczywiście dawno sprzedałem, ale pali tutaj w jamie ustnej. No to powiem wam, czarni uczniowie, jak ja to robię, jak sobie radzę z plebsem, tak, bo to nawet spojrzeć nie można na barany, na hołotę. Zamawiam sobie raz w miesiącu całego tira różnych tam takich zegareczków, takich, wiecie, no na rękę, tak? Takich o, jakieś Rolexy, pateki, takie biorę najdroższe modele i mam taki, o właśnie chyba mi został jeden, bo dzisiaj skoczyłem właśnie po wodę mineralną. O, został mi jeden, zobaczcie, co to jest, patek? Nie, no jakiś Rolex został. I słuchajcie, ja to robię tak, że tutaj mam takie dwie torby. Wysiadam z samochodu, oczywiście tam dwadzieścia samochodów obstawy, helikoptery i tak dalej. I tak wyciągam z torby tak Rolexa bach baranowi i patek. I tak sobie idę i tak się po prostu przedzieram. I tak idę w końcu przez hołotę. W Biedronce zostawiam ze dwadzieścia pateków Rolexów, kupuję wodę, przy kasie też tam zostawiam pateki Rolexy, bach, bach, bach i dzięki temu utorowuję sobie drogę wśród baranów, żeby sobie coś na przykład kupić. To jest mój sposób, a wy musicie sobie wytworzyć, o, takie Rolexy, o to tak się orzuca, o, i to jest bardzo fajny sposób, wcale nie drogi, tam kilka milionów dolarów, bo tam jakieś zniżki mam. Drugie pytanie. Ukochany czarny profesorze, jesteś tak niezwykle przystojny, uroczy, charyzmatyczny i seksowny.
Że wszyscy chcą cię na pewno schrupać. Wszyscy chcą, żeby twoje nasienie było na tej ziemi. I owszem, jak sobie radzę z podrywem? Czy podrywam? Zdradzę wam moją tajemnicę. To są dwa magiczne słowa. Pierwsze, co robię, to podchodzę do kobiety, która mi się podoba i pokazuję jej to. Nie wiem, czy ta czarna kamera pokaże. Wazelina, biała. Dlaczego? Z brylancikami, tam trochę złota brylancików jest. Dlaczego? Bo jestem tradycjonalistą, nie jestem konserwatystą. I nowoczesne porywy mody, jakieś żele mnie nie interesują. Zwykła, zwykła biała wazelina, pachnąca normalnością, pachnąca troszkę baranami. Ja to robię tak, uczcie się. Podchodzę tak, widzę jakaś piękna kobieta, podchodzę tak. Zobaczcie, podchodzę tak. O tak do niej podchodzę, najpierw patrzę. Dupa ok, cyce ok, nogi ok, ryj ok, mówię samica goja. Wyjmuję z kieszeni, zobaczcie jakim pięknym ruchem, bach. Wyjmuję wazelinę. Bach, robię tak i mówię tylko do niej dwa słowa, dwa magiczne słowa. Czarny profesor. I gdy już kończę nabierać na dwa palce, nigdy mi się nie zdarzyło, żeby ten ruch kiedyś był zaburzony. Robię tak, tak, a dalej to już wiadomo. Także to jest bardzo fajna metoda. Wystarczy powiedzieć czarny profesor, zawsze przy sobie noszę. Na pytanie, czy się zabezpieczam? Nie, nie zabezpieczam się, bo nawet bakterie i wirusy się mnie boją, więc jestem bezpieczny. Także to jest moja metoda na podryw. Dwa magiczne słowa, a dla was trzy magiczne słowa. Podchodzisz i mówisz, znam osobiście czarnego profesora. I nagle gojka, baranka cię pyta, i co, przeżyłeś ten uniwersytet? Ten słynny, gdzie on wszystkich zjada? Tak, przeżyłem. Ona jest taka po prostu zachwycona, że dostajesz wszystko, co tylko chcesz. No ale wiadomo, my w Szkole Czarnych Liderów uczymy was tak, żebyście chcieli od kobiet tylko jednego. Opowiem wam bardzo ciekawą historię. Kiedyś, lata temu, byłem w Częstochowie i idzie taka miernota, buty dziurawe, tutaj jakaś farbowana kita, i idzie taki w deszczu, mokre te buty, idzie z babą. A ja jestem, musicie wiedzieć, chociaż jestem czarnym profesorem, z natury jestem romantykiem i lubię zdobywać. Lubię zdobywać nie tylko te piękne, najpiękniejsze szczyty, które wszystkie już zdobyłem, bądźmy szczerzy. Trzy czwarte populacji nosi moje geny. Potem są takie piękne oczy. Ale czasami lubię te brzydkie szczyty, niezauważane przez innych zdobywać.
Zatrzymałem się przed nimi, on tak zaczął dygotać cały ten tą farbowaną kitą i mówię mu tak. Posiądę twoją żonę tu i teraz. Co chcesz w zamian? Oczywiście każdy mężczyzna, widząc mnie, wie, że nie może odmówić. I słuchajcie, śmieszna sytuacja. Myślałem, że powie, kup mi pałac, kup mi ze dwieście Rolls Royce'ów, bach i masz. Za żonkę. A wiecie, co on powiedział? On tak, e, czarny profesorze, bo oczywiście wszyscy mnie tam znają. Czarny profesorze, a czy dałoby radę może taką, taką tyci, tyci najtańszą Skodę Fabię, Skodę Fabię w gazie, taką pięćdziesiąt pięć koni wystarczy, to tylko proszę, żebym nie musiał po tym deszczu chodzić. Słuchajcie, tak się zdziwiłem. Gościu mógłby mieć własne państwo czy coś, zrobiłbym mu jakąś karierę, a to jakiś psychiczny, kurna, prosi mnie o Skodę Fabię. No to kupiłem mu ją. Ale słuchajcie, tak się tym wszystkim rozbawiłem, że powiedziałem mu, że ona jest na podwoziu Opla. <laughs> On podobno pisał wszędzie, że ma Skodę na podwoziu Opla. Oczywiście nie powiedział, skąd ma tę Skodę. Ale dobra, dość tych opowieści. Trzecie pytanie, bardzo ważne. Czy kocham zwierzęta? Oczywiście, że kocham zwierzęta. To jest bardzo okrutne pytanie, przecież was kocham, barany kocham, a że je golę. No ktoś golić musi. Futro rośnie, to trzeba je golić. Kiedy pytacie, czy mam jakieś swoje ukochane zwierzę, to tak. Ogólnie się nie przywiązuję do istot żywych, ale mam swoją kochaną Szakirkę. Szanowni Państwo, a nie żartowałem, żartowałem, Szakirka, no już, już, już. Miała zjeść te, miała zjeść te kości wszystkie, co wykopali. Te... Oszukałaś mnie! Oszukałaś mnie! Nie mogę ci zaufać! Wszystkie kobiety wy oszukują, no. No już, już. Dobra, kończymy, bo tutaj troszkę się atmosfera zwiększyła. Cześć.